Witam serdecznie w przeglądzie newsów, który pewnie powstawał tak długo, że stracił aktualność szybciej niż ostatnio podawane wskaźniki inflacji. Przedstawię pięć wiadomości publikowanych przez wybrane portale w okresie od dwudziestego drugiego do dwudziestego szóstego sierpnia. Proces selekcji rzeczy, które chcę tu przekazać, był bardzo skomplikowany i opierał się na metodzie mojego widzimisię. Nie zwlekając, przejdźmy do sedna. Trudno sobie dziś wyobrazić polskie serwisy zajmujące się grami, gdyby nie istniał C D Projekt Red. Wszystko, co dotyczy Redów, ale i cokolwiek związane z Wiedźminem, to absolutna klikająca żyła złota. Czasami ta pogoń za wyświetleniami przyjmuje groteskową formę, gdy odtwórca roli Geralta w Netflixowym serialu Wiedźmin, Henry Cavill, kupuje jakąś rzecz do kompa i wrzuca to na Insta, a ktoś uznaje, że warto o tym napisać. Przed tegorocznym Gamescomem w oczy serwisów zajrzał strach, bo mimo że jest to okres, w którym treść pisze się sama, to nie było okazji przez kilka dni wrzucić czegoś o Wiedźminie, a to dlatego, że C D P u na targach nie było. Wcześniej poinformował o tym na Twitterze Radek Grabowski, Global P R Director w C D Projekt Red. Portal P P E kropka P L uznał, że jest to warte newsa i zasadniczo napisał wiadomość nie o czymś, co się stało albo co się wydarzy, a o tym, że czegoś nie będzie, a przy okazji odhaczył obligatoryjny news o Wiedźminie. Cudowny pomysł i wydaje mi się, że przypadkiem odkryto tu prawdziwe źródło dobrobytu, bo po co pisać o faktach, jak można pisać o czymś, co się nie wydarzy. Do tego dobrze będzie podpiąć jakąś mocną markę i content tworzy się sam. Na zaplanowanym na drugiego września Nintendo Direct nie zobaczymy nowej gry Naughty Dog. Kolejne Sony State of Play bez zapowiedzi Half-Life trzy. G T A sześć na E A Showcase? Nie tym razem. Oczywiście to zupełnie zmyślone przykłady, ale napisałem do pana Radka, czy wybierają się na Nintendo Direct i jakby mi odpisał, to w P P E kropka P L już macie materiał na newsa. Nie musicie dziękować. Pierwszego dnia Gamescomu na prezentacji Geoff Keighley na pewnym etapie mówi:
This next one is one you've been waiting for for a long time. That's right, they dropped the two. Uh, the, the Lords of the Fallen is one you've been waiting for for a long time.
Pierwszą zabawną rzeczą jest to, że mimo mylącego tytułu nie dostajemy legitnego rebootu. Dla przypomnienia, pierwsze Lords of the Fallen było chyba pierwszym większym Souls-like'iem, który jednak nie osiągnął komercyjnego i krytycznego sukcesu, ani nie zyskał jakiejś szerokiej i oddanej społeczności. Teraz po ośmiu latach marka wraca i jest jednocześnie kontynuacją oraz duchowym spadkobiercą. Nie jednym albo drugim.
O nowym starcie ma nas informować umieszczenie na początku tytułu D. No po prostu genialne. Ktoś tę sztuczkę podłapał od Suicide Squad, tylko że tam nowy reżyser chciał zrobić własną wersję filmu z podobnymi założeniami i postaciami. Różnica w The Suicide Squad polega na tym, że nowy Legion Samobójców stał na własnych nogach i nie podpierał się na wcześniejszym filmie. O zżynanie z przemysłu filmowego można posądzić nie tylko po D, bo jest jeszcze klasyczna piosenka w trailerze, zupełnie jak w Suicide Squad.
I love the rain. It's like angels are splooching all over us.
Kolejną mniej zabawną, ale ciekawą dla mnie rzeczą jest to, że na trzy serwisy, które sprawdziłem, gry-online, Eurogamer oraz P P E, nikt nie podał legitnego źródła, a podczas prezentacji na Gamescomie został pokazany tylko cinematic trailer i nic więcej.
That's right. They dropped the two. Uh, the, the Lords of the Fallen. Uh, all right, now it's time for another new game announcement.
A tu państwo redaktorzy rzucają szczegółami, cytatami pana Cezary. Tylko P P E kropka P L pisze informacja prasowa Better Gaming. Wydaje mi się słabe, że w sumie nie ma nigdzie odnośnika do oryginalnej wiadomości, a co za tym idzie, utrudnia się weryfikacja artykułu. Tym jest to dziwniejsze, że wystarczy wejść na stronę gry i bez problemu znajdzie się oficjalną notkę prasową do pobrania, na której nawet została linijka o dacie embarga. Nie trzeba nawet znać angielskiego, gdyż jak sam napisałem do agencji Better Gaming, to ci bez problemu podesłali mi adres do informacji prasowej po polsku. Wydaje się, że podobne, jak nie te same notki dostały serwisy, które cytuję, a mimo że jak byk na obu widnieje adres gry, który wystarczyłby za źródło, to poza gry-online nikt tego nie wkleił, a i Gol zrobił to dopiero po czasie, bo pierwotnie linkowali stronę Lords of the Fallen z dwa tysiące czternastego roku. Nie mówiąc już o tym, że nikt nie pomyślał, że dobrze byłoby gdzieś wrzucić adres do oryginalnej wiadomości po polsku. Poza tym na stronie projektu można się zapisać jako twórca kontentu i móc promować produkcję w zamian za dostęp do ekskluzywnych treści. Niestety nie spełniam wymagań. Co do samego Lords of the Fallen wcale nie dwa, to o dziwo wydaje się być sensowną kontynuacją, bo i założenia są podobne. To dalej Souls-like osadzony w tym samym świecie, aczkolwiek teraz pięć razy większym niż poprzednio. Do tego dorzucą co-op, całość ma działać na Unreal Engine pięć, a Creative Directorem jest koleś wcześniej pracujący nad Shadow of the Tomb Raider oraz Assassin's Creed Origins. Data premiery nieznana.
Cała sytuacja z robieniem kontynuacji, ale nazywanie jej tak, żeby się o tym nie domyślił, jest jeszcze zabawniejsza, gdy na następny dzień po zapowiedzi The Lords of the Fallen Twitter Sama Lake'a ze studia Remedy przypomina o tym, że powstaje Alan Wake dwa i będzie on sequelem jedynki. W istocie jest to rzecz warta podkreślenia w kontekście upadłych lordów. W zalewie gamescomowych wiadomości pewnie każdy znajdzie coś dla siebie. Mnie zaciekawił trailer Tainted Grail: The Fall of Avalon, czyli pierwszoosobowa gierka w klimatach fantasy, całkiem trafnie przez redaktora gry-online porównana do Skyrima. W zwiastunie widzimy ciekawy świat, trochę walki i sporo średnio, a nawet niskobudżetowego drewna. Jednakże zalążki klimatu i inspiracja legendami arturiańskimi nieco mnie intrygują, a z chęcią przygarnąłbym coś w stylu Skyrima, mimo kompromisów w warstwie technicznej. Wystarczy mi ciekawy świat i dobrze napisana fabuła. Na ten moment poza zwiastunem nie dostaliśmy więcej nowych informacji na temat produkcji. Na piątek. Branża nie miała dla mnie nic ciekawego poza gromem z jasnego nieba w postaci wiadomości o przejęciu Electronic Arts przez Amazon. Okazało się, że ta sensacja była rzekoma i została szybko zdementowana, a pierwotne newsy na P P E i Eurogamerze zaktualizowane. Na całą imprezę spuściło się gry online kropka p l i wstawiło u siebie wiadomość, mając już pełną świadomość, że informacja o przejęciu jest fałszywa, bo inni to sprostowali, a nawet źródło, na które się powołują, napisało o tym u siebie. Gol mimo napisania, że zostało to sprostowane, dalej powiela fałszywą informację, pisząc w ostatnim akapicie tekstu, więc jaka jest prawda? W ogóle ta wieść o przejęciu tak gruchnęła, bo wymieniane tutaj polskie portale oraz wielu innych podały dalej wiadomość opublikowaną nie bezpośrednio przez duże U S A Today, które jest często wymieniane, a przez podstronę For the Win, która to z kolei wrzuciła tekst przygotowany przez Good Luck Have Fun, czyli zewnętrznego twórcę treści, i to właśnie oni rozpędzili tę plotkową machinę. Naprawdę piękny łańcuszek dezinformacji. Wspominam o tym całym niby przejęciu tylko dlatego, że byłoby ironiczne, gdyby ktoś kupił E A i ubił ich brand trochę tak jak oni uśmiercili w przeszłości wiele studiów deweloperskich. Jednak mimo mojej niechęci do elektroników to w sumie nie chcę, aby byli przejęci przez Amazon, chociaż w sumie trochę bym chciał, bo mam już pomysł na świetnego mema.
There's always a bigger fish.
Tyle przygotowałem na to wideo, słyszymy się w kolejnym filmie, albo może i nie, przyszłość jest tajemnicą. A i dajcie mi suba, bo chcę się zapisać jako content creator do The Lords of the Fallen. Tak naprawdę to nie.